Cześć, z tej strony Natalia, a dzisiaj drugi odcinek mojego tegorocznego projektu, czyli projektu Minimalizm Perfumowy. Dzisiaj o drugim zapachu, który kupiłam w ramach tego cyklu, czyli w ramach moich 5 otwartych miejsc na 5 nowych zapachów w tym roku. I miało tu być mówione o zapachu Black Afgano, ale pewne okoliczności sprawiły, że powiem o innym zapachu. Zapraszam dalej. Miał być Black Afgano, a będzie Eroticon od Pigmentarium. Dlatego, że marka Pigmentarium, czeska marka niszowa, o której już tutaj mówiłam na kanale, na przykład tutaj, właśnie weszła do Polski. I można perfumy marki Pigmentarium dostać w Mood Scent Bar w Polsce, w polskich perfumeriach niszowych. Jeżeli chodzi o tę markę, to na mojej chcieliście od zawsze, od kiedy powąchałam ten zapach, znajdował się zapach Eroticon. I ten zapach sobie właśnie sprawiłam. Wygląda on tak, to jest kartonik. A jeżeli chodzi o sam zapach, to wygląda on tak. To jest buteleczka 50 ml i wygląda ten zapach tak. Marka weszła już do Polski, więc nie ma problemu z zakupem perfum w Polsce. Natomiast ceny marki są dosyć wysokie. I to nie jest tak, że perfumeria narzuca jakąś ogromną marżę na te perfumy. To jest tak, że te perfumy nawet na stronie producenta są w dosyć wysokich cenach. Mnie jednak udało się kupić te perfumy za niższą cenę. Aktualnie cena w Mood Scent Bar to jest chyba 770 zł. Mnie udało się te perfumy trafić za trochę ponad 500, dlatego że po pierwsze Pigmentarium przeprowadziło podwyżkę cen chyba w styczniu i w ogóle w ciągu ostatnich 2 lat dwukrotnie podnieśli ceny perfum swojej marki i podnieśli je o taką dosyć sporą sumę. Więc udało mi się jeszcze trafić te perfumy w takiej perfumerii niszowej w Czechach. Plus miałam jeszcze voucher na kilkaset koron, więc udało mi się go użyć i też cena się obniżyła. Na pewno nie kupiłabym tego zapachu w tej oryginalnej cenie, która jest dostępna teraz, czyli za 770 zł. Nie będę cały czas trzymać tego flakonika, bo ręka mi odpadnie. Kiedy dostałam przesyłkę z tym zapachem i kiedy po raz pierwszy psiknęłam ten zapach, ale już z flakonika, nie z fiolki z próbką, to popłakałam się. Popłakałam się po pierwsze dlatego, że czułam ogromną ulgę, bo te perfumy tanie nawet z moją zniżką nie były. A ja te perfumy testowałam Więcej chyba niż pół roku temu, być może nawet około rok temu. I od wtedy tych perfum już przy sobie nie miałam, dlatego że próbka tych perfum powędrowała do jednej z moich widzek. Jeżeli tutaj jesteś, jeżeli oglądasz ten materiał, to daj znać na dole w komentarzu też dla innych, co myślisz o tych perfumach. No i nie miałam tej próbki przy sobie. Pamiętałam tylko te wrażenia, które miałam sprzed jakiegoś dłuższego czasu. Pamiętałam wrażenia, bo oglądałam sobie filmik, przypomniałam sobie te moje wrażenia i bałam się, że te perfumy nie spełnią moich oczekiwań. Popłakałam się z ulgi i ze szczęścia, bo te perfumy w 100% spełniają moje wymagania. To są perfumy wspaniałe, perfekcyjne dla mnie, ale niekoniecznie muszą być perfekcyjne dla Was. Zdecydowanie nie polecam kupować w ciemno, przetestujcie najpierw. Ten zapach to jest waniliowa czekoladowość. Jest on tak wspaniale zmieszany, że wszystkie te nuty przeplatają się ze sobą, tworząc taką jedną wielką nutę, która jest po prostu zapachem. I ta nuta jest okrągła na wszystkich brzegach. Nie ma tam żadnych ostrych kątów. I pod tym względem ten zapach mocno przypomina mi zapach Palenizam od marki Winablut, który testowałam, który też mi się podobał, no ale tamto już cena jest absolutnie zaporowa dla mnie. Jeżeli chodzi zaś o Eroticon, to mamy tutaj zdecydowanie wanilię, czekoladę, które na mojej skórze czuć najbardziej, ale gdzieś tam czasem się zapląta też taka mała iskierka, która mi trochę przypomina kandyzowany imbir i o tym mówiłam, wspominałam już w poprzednim odcinku. W rozwinięciu też mocno czuć tonkę, a baza jest taka kremowo-piżmowo, drewniano-paczulowa. Drewno tutaj to jest kremowe drewno sandałowe. I jest bardzo kremowe, prawie że w ogóle nie drewniane, nie ma ostrych drzazg, jest tylko ta kremowość drzewa sandałowego. Jeżeli chodzi o paczulę, to tutaj osiągnięto coś niesamowitego, bo ta paczula jest jednocześnie czekoladowa, ale nie ma żadnych konotacji piwnicznych. I jeżeli chodzi o tą część tonkowo-czekoladowo-paczulową, to pod pewnymi względami ten zapach, ciężko mi to przechodzi przez gardło, ale chyba to powiem, ten zapach trochę przypomina Angela od Muglera. Ale chodzi raczej o taki feeling ogólny zapachu, a nie o sam sposób, w jaki ten zapach wybrzmiewa. Ten zapach jest delikatnie słodki, ale przede wszystkim jest szalenie elegancki. Gdybym miała opisać ten zapach dwoma słowami, to pierwszym słowem byłby sensualny, a drugi elegancki. I ten zapach jest taki jednocześnie. Gdyby ten zapach miał być kolorem, to byłby takim bardzo eleganckim, delikatnie zimnym brązem.
Ten zapach to jak głaskanie futerka kotka. I o tym już mówiłam w ostatnim odcinku. Totalnie popieram to stwierdzenie. Właśnie tak czuję się, nosząc te perfumy. Są takie mięciutkie jak futerko kotka, ale takie eleganckie, ale takie trochę brązowe, wspaniałe perfumy. Ale jedna kwestia zmieniła się, jeżeli chodzi o moje podejście i mój odbiór tych perfum teraz versus kilka miesięcy temu. Trwałość. Trwałość tych perfum z flakonika, czyli z tego mojego flakonika, który mam tutaj, to jest około 5 godzin i to jest maksymalnie 5 godzin. Więc te perfumy nie są bardzo trwałe. Inaczej było z próbką, bo z próbką te perfumy trwały na mnie dzień, a nawet więcej. Nie wiem, co się zawydarzyło, mnie to niespecjalnie przeszkadza, dlatego że sam ten zapach jest wspaniały. To nie jest zapach bardzo mocny i to się akurat pokrywa z tym, co wydawało mi się te kilka miesięcy temu. Ten zapach jest nie bliskoskórny, ale też nie mocny, czuć go, ale to nie jest zapach z ogromnym ogonem. Jeżeli chodzi o podobieństwa, to mówiłam już o perfumach Angel, ale od Angela są zdecydowanie mniej trwałe, mniej ogoniaste, bardziej eleganckie i bardziej dopracowane. Jeżeli chodzi o inne skojarzenia, to ostatnio testowałam taki zapach Encens Suave, czyli ten zapach. I widzę jakieś podobieństwo Eroticonu do tego zapachu, z tym, że ten zapach na początku jest taki ostro mydlany, co bardzo mi się nie podoba. I mam wrażenie, że ten zapach jest też mniej taki okrągły na brzegach, że są tutaj takie elementy ostrzejsze, ten zapach jest taki bardziej odseparowany, jeżeli chodzi o te poszczególne nuty, ale jakieś takie delikatne podobieństwo tu widzę, ale mimo wszystko jakbym miała wybrać między tym zapachem a Pigmentarium, to wybrałabym zdecydowanie Eroticon. Ale żeby nie było o tym samym, bo o perfumach Eroticon już było na moim kanale, to chciałabym Wam opowiedzieć jeszcze o dwóch zapachach, które są dostępne w Polsce, o których jeszcze nie mówiłam. Czyli o Paradiso i Ad Libitum. O Paradiso opowiadała już Poziomka, która kupiła zresztą w ciemno ten zapach. Zapraszam Was tutaj na jej kanał. Zacznijmy jednak od Ad Libitum. I Ad Libitum to jest deklarowany szypr. W 100% się z tym zgadzam. Jest to szypr elegancki, taki dostojny. Widziałabym go raczej na mężczyznach, chociaż nie ma żadnych pobudek, żeby też kobiety się nim nie cieszyły, oczywiście, ale z jakiegoś powodu widzę go mocno na mężczyznach. Zapach otwiera się takim gorzkim neroli i ten początek zupełnie nie wskazuje na to, jakim ten zapach będzie zapachem. Bo potem to neroli trochę przygasa i zapach się zmienia. I ten Rdzeń tego zapachu to jest zapach, który opisałabym jako zapach starości. Ten zapach pachnie jak stare meble, stare ubrania. Na przykład pachnie ten zapach trochę jak takie pomieszczenia w muzeum, albo jeszcze lepsze skojarzenie, pachnie ten zapach jak stara biblioteka, ale taka stara, która jest gdzieś w jakimś dworku, która zawiera w sobie różne tomy, takie naprawdę stare, 100-200-letnie tomy. Tak właśnie pachnie ten zapach. Jest to niesamowite wrażenie, czegoś takiego jeszcze nigdy nie wąchałam, ale z drugiej strony, czy ja chcę pachnieć zakurzoną biblioteką? Musicie wiedzieć, że nienawidzę zapachu starych książek. Przeszkadza mi zapach kurzu, nie lubię tego zapachu, to nie jest w ogóle moje olfaktoryczne doznanie, które chciałabym czuć wokół siebie, a już na sobie to tym bardziej. Ale muszę powiedzieć, że jest to bardzo ciekawe, innowatorskie podejście do tematu szypru. W zapachu czuję też mocno aldehydy, które są deklarowane w piramidzie zapachowej. Czuję mocno neroli, czuję mech dębowy. Jest to po prostu szypr, ale wariacja szypru bardzo ciekawa. Ten zapach jest klasyczny, ten zapach jest dostojny, ten zapach jest może trochę właśnie bardziej męski niż damski. Piękny zapach, nie dla mnie, ale gdybyście mieli jakąś sposobność powąchać te perfumy, to zróbcie to, bo to jest coś naprawdę ciekawego w świecie perfum. Ostatni zapach to Paradiso. Paradiso to jest zapach taki letni, to jest zapach cytrusowy, to jest zapach świetny na upały. Paradiso to nie jest zapach wybitny, to nie jest zapach skomplikowany. Według mnie jest to zapach dosyć wtórny, ale przy tym trzeba zaznaczyć, że genialnie zmieszany. Mamy tutaj takie gorzkie nuty. Na mnie najbardziej czuć grejpfruta i neroli, ale te gorzkie nuty nie są jednocześnie wytrawne. Jest tutaj gorzkość, ale jednak czujemy, że neroli jest kwiatem, a grejpfrut jest owocem, a nie jest to takie mocno wytrawne. Może ten zapach jest wtórny, może nie jest odkrywczy, ale jak on jest zmieszany. Często mam tak z zapachami cytrusowymi, że one przy pierwszym siku na mnie pachną mocno, czuję te owoce, czuję tę kwaśność, czuję morze, a potem im bardziej te perfumy się rozwijają, to tym słabiej czuję cokolwiek, aż na końcu czuję jakąś taką zakurzoną bazę. Tak jest bardzo często na mojej skórze z perfumami takimi cytrusowo-morskimi.
W tym przypadku nic takiego nie ma miejsca. Jak psikniecie na początku ten zapach na skórę, to on taki czysty, mocny, owocowy, gorzki jest do samego końca. Ten zapach się niesamowicie trzyma, wybrzmiewa przez cały czas jego trwania. Czysto, dźwięcznie, mocno, owocowo, gorzko. I za to muszę powiedzieć, że te perfumy bardzo dużo punktów ode mnie zebrały. Czy warte te perfumy są tej ceny, którą proponuje perfumeria? Według mnie nie. Chyba że jesteście ogromnymi wielbicielami takich nut gorzkawych w perfumach letnich i macie jakąś gotówkę, którą chcecie zainwestować i jesteście w stanie wydać te pieniądze na perfumy, to lećcie do perfumerii, kupujcie te perfumy, bo będą perfekcyjne na lato. Ja ani Ad Libitum, ani Paradiso nie kupię. To nie są perfumy, które jakoś specjalnie do mnie przemówiły, choć i jedne, i drugie na pewno znajdą swoich zwolenników. I to tyle na dziś, jeżeli chodzi o zapachy marki Pigmentarium. Koniecznie napiszcie mi na dole w komentarzach, czy już znacie któryś z zapachów, czy już mieliście tę możliwość przetestować tę markę. I jestem bardzo ciekawa też Waszych wrażeń z tych perfum marki Pigmentarium. Do testów został mi jeden ostatni zapach Azabache. To jest zapach, który jest dużo droższy od reszty zapachów. Jest to zapach z różą i być może kiedyś uda mi się go jeszcze przetestować. I to jest zapach też ten najnowszy. A na razie się z Wami żegnam. Trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!